A więc witam w kolejnym odcinku z gry Timberborn. Tak się składa, że to już jest trzeci odcinek, o ile się nie mylę. Od ostatniego odcinka w sumie zmieniło się tylko tyle, że tutaj zacząłem bardziej rozbudowywać tutaj jakby tą naszą strefę przemysłową, bym powiedział. Dodałem dwie papiernie, tylko że one strasznie dużo, to wszystko co tu pracuje, strasznie dużo pobiera kłód. I my zjeżdżamy z tych kłód do dość niskiego poziomu, więc bardziej myślałbym o tym, żeby poszerzyć moje tutaj dzielnice i żeby tych drzew, wiadomo, więcej się tutaj znajdowało, bo to przestaje mi już wystarczać. Ci sobie tu na spokojnie radzą i tu jest dużo z drzew jeszcze do zdjęcia, że tak powiem. Tu też widzicie, że też są prawie już, one są wszystkie do zdjęcia, więc w sumie nie byłoby głupim pomysłem, jakbym dodał jeszcze może gdzieś tutaj stanowisko drwala, czy tutaj myślicie? Myślę, że chyba to będzie lepszym rozwiązaniem, bo tych bobrów mieliśmy przynajmniej więcej. Aha, tylko że jest tak, jeszcze zacząłem robić drugą dzielnicę, żeby w ogóle, żeby transportować rzeczy między dzielnicami, to musicie porobić takie tu przejścia. W ogóle ja nie wiem, w tych dzielnicy nie ma dostępnych bobrów, a potrzebuję mieć minimum dwa. Tutaj są te dwa bobry. Które to są bobry i gdzie one są? Gdzie te bobry się znajdują? Nawet nie wiem. Dopiero tak, tutaj mamy, jest pojemność po 300, mają wodę, mają kłody, mają deski. Więc nie wiem, czemu tutaj się nikt za to nie wziął. Potrzebujemy minimum dwóch. Tylko że chyba nie ma tych minimum dwóch, żeby ich stąd zabrać, tak mi się wydaje. Bo nie wiem, gdzie oni są w takim razie. A, są, przyszli. Gdzieś tam łazili po świecie, nie? I się teraz wezmą dopiero za budowanie swoich tutaj domostw pewnie, chyba że się wzięli tutaj za ten, chociaż to jeszcze jest niewybudowane, więc będę musiał ich teraz przypilnować, bo ogólnie chodzi o to, że tak. Żeby poszerzyć to koryto tutaj tej rzeki, to muszę zbudować fabrykę materiałów wybuchowych, nie? Żeby ją zbudować natomiast, to potrzebuję mieć trochę złomu, bo złom wtedy w hucie, jak wejdziecie sobie w metal, w hucie, tak, widzicie, raz, żeby w hutę wybudować, potrzebujecie złom, ale huta przepala wam na te stalowe belki. I to sobie bym postawił tu obok tego, tylko by musielibyśmy najpierw zlikwidować te pozostałości tych rzeczy, co tutaj zostały. Żarcie udało mi się naprawić w sumie w taki sposób, że tak, to tylko trochę tu poszerzyłem, dostawiłem jeszcze jedno gospodarstwo tutaj tak w lasku i oni są skupieni bardziej na tym, żeby zbierać towar, więc żarcie mamy dużo. No i jeszcze tutaj to jest powiększone troszeczkę, tutaj sobie siedzi jeden gościu, który sadzi i zbiera sobie trochę ziemniaczków, więc widzicie, mamy troszeczkę ziemniaczków nazbierane, ale to jest bardziej takie, bardziej bym powiedział, rekreacyjne. No i jeszcze Odblokowałem obserwatorium, jak możecie zobaczyć tutaj. I to produkuje, różnica jest kolosalna. Możecie zobaczyć, że to wynalazca produkuje na godzinę 1 punkt, a obserwatorium na mniej niż godzinę, na 45 minut produkuje 10. Czyli 10 jest lepszych. Tego bym potrzebował 10 i robiliby dłużej te 10 niż ten w ciągu tej godziny. Więc to już powoli bym ściągał, myślę, bo zostało 2,5 tysiąca. I teraz patrzcie, jak nam szybko punkty rosną. Strasznie szybko. Ja mogę odblokować wszystko po kolei jak leci. Te mosty mnie ciekawią, ale nie wiem, jeszcze zobaczymy. Na razie zostawimy. Krajobraz bym zostawił, odblokuję na pewno dynamit. Jak będzie można go robić. Koparkę dorobów ziemnych, ona produkuje jakąś ziemię. Nie mam pojęcia, o co tu chodzi. Te potrójne śluzy to też nie wiem, to chyba chodzi o wysokość? Może chodzić o wysokość, no. Zobaczymy. Składowanie. Na pewno byśmy zrobili duży zbiornik, byśmy go gdzieś postawili i te duże magazyny też byśmy odblokowali. Bo patrzcie, tutaj jest te składy, tutaj te magazyny, tutaj też nie przyjmują już więcej chyba marchwi, mi się wydaje, tak. Więc po prostu nie, ja bym chciał duży magazyn i sobie bym go tutaj wstawił i bym kazał im tu tego dużego magazynu, ale materiału na to pójdzie. Nie wiem, czy jest sens, żebym to robił, po prostu pakuję tu marchewki. Albo wiecie co? Nie, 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 nie budujcie mi tego, bo to jest tyle, ja nie mam tyle drzewa, żebym się tym zajął. A co mogę zrobić z drzewa? W sumie niewiele. Jedyne co potrzebuję to na razie poszerzyć to swoje tutaj rzeczy. Gdzie oni tu chodzą? To mnie ciekawi. No patrzcie, nikt tego nie buduje tutaj. Nie rozumiem tego za bardzo. Nie rozumiem tego za bardzo. Jak to jest oddzielone oddzielną rogatką, już zawsze chodziło... Co wy mi tu robicie w punkcie dystrybucji, goście? No właśnie, to był problem, widzicie? Nie wiem, czemu się tu ich ustawiło tyle w punkcie dystrybucji. Jeden musi tu siedzieć, czyli w takim razie ja będę zmuszony zrobić migrację populacji co najmniej jeszcze jednego gościa, żeby przyszedł i tu pomógł. Bo oni będą sobie to nosić tutaj właśnie, o. I teraz tak, tu jest dość istotne, żeby już się jeden wziął za robotę i rozbierał te ruiny, bo one się mi przydadzą. I tak jak mówiłem, tą hutę sobie wstawimy, już wam mówię, w tym punkcie tutaj. Bardzo blisko, tak jak tamto. Żeby miało w miarę blisko, czekajcie, dobrze zrobiłem drogę? Dobrze zrobiłem drogę. I tu od razu jak się uzbiera na tą kopalnię, to od razu pojedziemy w stronę tej kopalni. Wody. Wody nie wiem, czy nam wystarczy, bo mamy coraz więcej tych bobrów, ale może wystarczy. Tych desek na bank by nam nie wystarczyło, a to jest na tyle zasięg ma, żeby tam coś zrobić? Niestety nie.
Bo bym posadził tych drzew więcej gdzieś w okolicy. Ale tak samo możecie zobaczyć ci tutaj. O, to jest ciekawe tutaj, że czemu tutaj nikt nie pracuje. Bo nie mamy tyle bobrów. No właśnie, bo te drzewa są wszystkie do wycięcia przecież. A ten tutaj, ten tu tylko jeden chyba ten ogarnia temat, nie? Tak, ale to jest nasz Ozaun. On jest dobrym gościem, szybkim, zwięzłym i na temat. Dobra, woda nam tu zaraz zacznie brakować. Mamy 2-3 dnia, żeby pozbierać cały towar, więc najwyżej zrobiłbym tak, że zboostowałbym ich przez te 2 dni, żeby dłużej mi robili. Bo to spowoduje mi to, że szybciej będziemy mieli trochę tego czasu. To ja bym tylko chciał zobaczyć, co wam się dzieje.
Umanagamora.
Oni wszyscy są głodni. Wszyscy są głodni. Tutaj zrobimy, żeby zbierała się woda. Tak, tylko ta woda, ona tu mi... Ja nie chciałbym mieć tutaj za dużo tej wody, bo oni mi ją zabiorą stamtąd. No właśnie, tu jest 70, to wystarczy. Zobaczymy, jak szybko ona stąd zejdzie. Bo to może nie wydalać z poborem jej, nie? O to chodzi właśnie. Ale zobaczymy. Zobaczymy. To może bym uruchomił, czy jeszcze nie? Jeszcze nie. Tak, tutaj już niedługo to się odpali, ale to mi się nie odpali z powodów takich, że nasze tutaj mocowe zapotrzebowanie nie jest spełnione, bo to będzie musiało być wbudowane pierwsze, żeby tamto działało. Ja cię to muszę to zasilić, a to się zasila tu z tyłu, czy z przodu też się zasila? Nie, to się zasila tutaj, jak możecie zobaczyć, więc po prostu zrobię taki czasowy myk, chwilowy bardziej bym powiedział, żeby to uruchomić, jak to się odpali, bo złom za niedługo tu będzie. Oni będą teraz płakać, że muszą długo pracować pewnie. Głód, nie, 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 jest ok, na razie się czują w miarę spoko. Mimo że robią 20 godzin na dzień, mają tylko 4 godziny snu. No, niektórzy nawet nie zdążą wrócić do domu, a już jest pora wstawać i iść do roboty. Więc niektórzy będą płakać z tego, że im się ten... I coś tu się dzieje to, że on jest głodny, a żarcie jest w pizdu.
Umanakararo.
Chyba że nie ma czasu, żeby zjeść. No jak ty jesteś głodny, gościu, jak ty jesteś głód, masz +1, na razie jest ok. Za dobrobyt mam +5 tego, +2 i do długości życia. Dobrze, bo im dłużej żyją, tym jest lepiej. To jest dużo wody się zaczęło zrobić. Aha, no i tutaj powiększyłem to, bo jak widzicie teraz, jak to nie pracuje, to mamy prawie na styk, bym powiedział. W zależności od tego, które z tych maszyn pracują, więc jest plus minus jest na styk. Najwyżej jedna się wyłącza, ale jak to się załączy, to jest bardzo duży przeskok, nie? Moglibyśmy się wziąć za jakieś ozdoby, czy nie są one nam potrzebne? Nie są nam potrzebne. A pomniki? Tu jest pomnik, ale 200 drzewa jest potrzeba, to my nie będziemy tyle marnować materiału. No nie, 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 nie. Tu też 20 tego. A jest coś... Kąpiel błotna, aha, na pewno. Rafinerię mógłbym zrobić. Tu jest potrzebnych trochę marchwi, widzę, plus woda, ale Ale nie mamy tej stali, żeby to się nam tutaj zrobiło. O, to już powinni nam zacząć budować robotnicy. Są to jacyś robotnicy, którym się nudzi? Tak, mam za dużo robotników, będę musiał dwóch skasować, żeby się wzięli za inne roboty. Tak, nastała susza, więc zaraz więc zmniejszę ten czas pracy, żeby mieli, nie płakali mi o to, że tutaj się dzieje tak, a nie inaczej. I teraz patrzcie, potrzebujemy tutaj też kłód i złomu, nie? I teraz nikt tu nie będzie pracował, bo nikomu się nie chce. Leniwe wafle. I teraz jest tak, bardzo mało mi się rodzi tych, a dużo jest wakatów. Więc zmuszony byłbym chyba zrobić jeszcze jeden taki tutaj hub, że tak powiem. Ale zobaczymy, bo na razie wyniosłem tu jeszcze dwóch. To jest w sumie trzech. Tak, jest jeden wolny wakat. Temu się nudzi, ale tu chyba musi ktoś zostać. Niestety ktoś tutaj musi zostać i tu też musi być jeden pracownik. No, mógłbym go stąd zabrać i on by się wziął za coś innego, ale w sumie nawet nie ma co tutaj robić. Wszyscy tu pracują. Tak, ja tu potrzebuję mieć minimum trzech dorosłych zawsze. Bo to nic innego mi tutaj się nie da. Jakby się jakieś dziecko urodziło, to mogą je wysłać do centrum, do stolicy tutaj, nie? Tak, tylko o to chodzi teraz, że nie wiem czy... Bo wiecie, woda jest została, nie? Tylko my ją cały czas stąd zabieramy, więc żeby nie było takiej sytuacji, że nagle za dużo jej będziemy zabierać, to wtedy będziemy musieli albo pogłębić nasze koryto, albo wcześniej więcej go zatrzymywać już od wcześniejszego punktu. Czyli na przykład stąd byśmy zatrzymywali, jakby tutaj wody brakowało, tu byśmy mogli zbudować jeszcze jedną tamę, to byśmy zalali. Patrzcie, jak się to robi. Krajobraz, śluza. To nie wiem, czy oni dosięgną do tego aż punktu. Mogą nie dosięgnąć. Aha, no to jest raz, a dwa, tu nie ma drogi. To już powinno być o wiele lepiej. Poczekajcie, bo już się zablokowałem. Tak, tu nie zbudują, ale tu jeszcze zbudują w tym punkcie. To bym zbudował tu śluzę, czy tam tamę, czy jak to się nazywa, śluzę. I po prostu ją podniósł na metr. I zobaczymy, czy to się powinno wtedy to chociaż zalać. Będę miał tu trochę więcej zielonego. Bo tu aż niestety nie dojdą. No nie dojdą, nie ma co się oszukiwać. I wtedy byśmy, taką ogólnie koncepcję mam, że jakbyśmy zrobili te materiały wybuchowe, to byśmy wyrżnęli tu w ziemi taki pasek, tak jak idzie ta droga, i wpuścili tą wodę, nie? Bo ta woda powinna się nam tutaj zatrzymać. Jakbym to tutaj zabudował tamą, taką podniósł o jeden wyżej, to by się cała ta woda zatrzymała na wyższym poziomie chyba. Tak, tylko to wszystko musiałbym tu zabudowywać i podnosić o poziom.
Więc w sumie mógłbym się za to też już zabrać, tak szczerze powiedziawszy. Tylko do tego bym potrzebował w takim razie tamy. Czekajcie, blokuję wodę do poziomu, na którym zaczyna ona przelewać się przez jej szczyt. Można wznieść grobla. Blokuję przepływ wody. Można wznieść. Czym się różni grobla od tamy? Całkowicie blokuje przepływ wody. Tu blokuje wodę do poziomu, na którym zaczyna ona przelewać się przez jej szczyt. Czyli to wygląda tak, a to wygląda tak. A my chcemy groblę w takim razie. Tak, tylko ja bym to wyprofilował na płasko, na prosto bym to wyprofilował. Tylko że wtedy nie będziemy mogli sadzić, to nic takiego. Bo to się na wszystko zaleje i nie będziemy mogli z tego jako tako korzystać w takim razie. Jak ja zrobię tak, jak ja teraz mówię. Bym podniósł tu poziom wody o 1, chyba że to bym zostawił, to bym nie profilował wtedy. To bym musiał, tak wiecie, póki... Bo tu bym... Kurczę, ogólnie pomysł jest taki, nie? Że ja bym zrobił tu to, tak jak mówiłem wam na początku. Tu by to było to miasto, zrobimy z tego taki kwadrat i wyciął na przykład stąd wodę, wyciąłbym na płasko tam i to by był po prostu taki szeroki strumień, gdzie by mi przepływała ładnie woda i tyle, nie? Tylko że tak jak widzę, nie za bardzo chyba jestem w stanie to na razie wyrobić, jako że potrzebowałbym to coś do... Właśnie, te fragmenty terenu, co potrzebuje 1000 punktów nauki. Koparka do robót ziemnych, też byśmy mogli ją wstawić. Tak, tylko ona potrzebuje aż bardzo dużo materiału, ona potrzebuje. Jedyne co z tego bym miał, to może ten, ale do tego potrzebowałbym zrobić to. Warsztat stolarski też sobie postawimy, bo czemu by nie? On potrzebuje, tak, wiadomo, że potrzebuje. Tu by mógł wlecieć? Mógłby wlecieć, jakby się zmieścił. Z tyłu możemy to zasilić? Niestety nie możemy tego z tyłu zasilić. Nie wiem, czy tu bym tego nie wstawił, bo to takie, wiecie, bym sobie tu... Tylko tych bobrów mi brakować będzie, a dodaję coraz więcej materiału, więc może jednak z tym poczekamy. To tu widzę, mi się wzięli za robotę i te kłody nagle zaczynają nam rosnąć. To tu fajnie wygląda. Widzę, że się wzięli za tu jakąś przyzwoitą robotę. Oczywiście brakuje tu bobrów dalej. Więc może najpierw bym po prostu poszerzył moje tutaj domostwa. Nie wiem, czy bym to zrobił tu, czy tu dalej gdzieś. Bo to fajnie to mi tu fajnie wygląda, to mi się tu podoba, nie? Teraz pytanie jest takie, czy jest sens, żebym ja takie samo próbował gdzieś tu odtwarzać, czy po prostu chwilowo włożył takich parę domków, jakby się gdzieś zmieściły.
Ale w sumie mógłbym zrobić, patrzcie. Tak. I tak. I tu mógłbym zrobić też coś takiego. Z drugiej strony. Tak. Tu by było wejście. Tu jest drugi domek. Kurczę, że ja o tym nie pomyślałem. Tu było wejście i może tu bym jeszcze to poszerzył. Ty no. I na spokojnie, bo one mi się tu zmieściły. Tylko tak. To pierwsze co, to jest, ja aż tyle ich nie potrzebuję. Może na razie niech powstaną tylko te dwa. I zobaczymy, co z tego dalej tutaj będzie. Oczywiście tutaj sobie chodzą te bobry się tutaj myć z nudów. To się już w ogóle wzięły te metalowe bloki się tworzyć już? Nie, bo nie mam pracowników, w ogóle nic tutaj nie ma. Więc dość istotnym punktem by było to, żeby ktoś się tutaj zainteresował i wziął się za to. I za to. Żeby te bobry mi się tutaj robiły, bo on zawsze mi 3 bobry zabiera już tutaj. No, zawsze je to będzie zabierał niestety. A mi ten złom, co on tutaj go zbiera? Gdzie on zbiera ten złom, co o, ja go tu daję? Tu jest 55 złomu. W dzielnicy nie ma dostępnych robotników. No to już się zaraz znajdą, proszę bardzo. Już się znalazły. A tobie co się dzieje? Gość jest głodny. Niemożliwe, przecież ja tu mam średni magazyn z tymi i z jagodami. I jeszcze z chlebami tu się jakiś nagle zrobi, jak ja nie mam chlebów. Musiałem się coś źle kliknąć chyba. Na pewno mi się musiało źle kliknąć. Więc zrobię na papier. Tak, zabiorę stąd ten papier i go dam tam. Chyba że on gdzieś tutaj jest przytrzymywany, ale wątpię. Dobrze jest, niech się tutaj robi. Kurczę, stare co te bobry już tutaj, co tutaj mam, tak się patrzę. W sensie stare po 60 lat mają. To dlatego tak się dzieje tutaj, że zaraz mi tu braknie. O, jeszcze, o właśnie, o tym mówiłem, patrzcie. Wypiliśmy całą wodę. Nawet ta śluza mi to nie pomogła. Dlatego muszę to szybko postawić, żeby tą wodę przytrzymać wyżej i jak trzeba będzie, to ją spuścimy tutaj na dół. A to co, nie można tego budować? Można. To czemu ja się ten... Buduj mi to też. Akurat zaraz się puści woda i będzie ok, tylko ogólnie mówię, że jakbym to tutaj podniósł, powinno być git. Tu chociaż przytrzymałbym więcej tej wody. Na metr nawet jakby się miało tu lekko przelewać. To by się przelewało tu bokiem i by zlatywało tu z powrotem i pływało sobie tam w dół, więc by było git. Ale przynajmniej wiemy tyle, że wody no może braknąć. A jak widzicie, wody braknie, to już jest problem. Wyschło i obumarło, z tego nic już tutaj nie będzie, widzę. A to? 1,4 dnia. To nie wiem, czy ta woda zdąży tutaj tak szybko dopłynąć, ale szczerze mówiąc wątpię. No pewnie, że nie. No tak powolutku płynie.
Tak, i wy od razu jak się to wybuduje, to wy byście mi to ściągnęli na dół, żeby ta woda szybko mi tu zaczęła płynąć. No dawaj mi tu, gościu. Co ci tu jeszcze brakuje? Desek brakuje. Mam w ogóle deski? Mam 300 desek. I to dobrze. Tak, i teraz widzicie, że to sobie tu rośnie. Musimy to szybko zasilić tutaj, żeby to nie umarło. Nie umrze na szczęście. Drzewa też się nie wykończą. No ale to z tym się tak niestety już stanie, że tak jest. I teraz ono się tu chwilę zbiera, żeby podnieść poziom i przelewa się dalej, nie? Tak. O to chodzi. I teraz chodzi mi o to z tym, że jak ja to wszystko podniosę o metr, patrzcie, to tu przestanie płynąć. Chwilowo, tu się podnosić powinno zaraz gdzieś i przelewać się. I tu się przelewa, o. I teraz tu już se płynie dalej, tak jak płynęła. Tylko nie wiem, czy tu się za bardzo z górą nie podleje, więc my po prostu to sobie otworzymy z powrotem, żeby woda zaczęła płynąć. Tutaj się troszeczkę nazbierało, stąd się powinna cofnąć i może zlecieć tutaj. Tak, trochę się zebrało. I tutaj też jest, widzicie? I teraz ten większy obszar jest zielony. Tylko tu chyba bym spuścił więcej, tak mi się wydaje. Tak mi się coś wydaje, że tu spuszczę jej więcej. Chwilowo przynajmniej. Bóbr został ranny, no to dobra, wiem. No to chodzi bardziej o to, że jak to się tu, o widzicie, będzie już się zbierało na wyższych partiach. Jest ok, wszystko tu powinno zlecieć. Jak tu bym postawił tamę, to to by było całe zalane. Tak, i ta woda tu rośnie, ona się tu będzie zbierać, aż będzie się podnosić. Tak, już się podnosi, widzicie? Już jesteśmy na bardzo wysokim punkcie, więc jestem w stanie otworzyć to, żeby mi się tylko tu nie przelało. Chociaż w teorii, patrzcie, jakbym miał te materiały wybuchowe, zrobiłbym sobie tutaj ten pasek, to zalałbym to tą wodą właśnie przez to, co teraz zrobiłem. No. Ale teraz widzicie, jak się mocno woda podniosła, ile jej tu jest, jak się tu bardzo zielono zrobiło. Tak. I to jest właśnie ten myk, w którym jakbym tu się przekopał, to jeszcze miałbym taki mały awaryjny zbiornik, żeby pobierać wodę. Tak. Także na razie jest ok, trzeba sobie radzić z tym, co tutaj jest. Wy tu dalej ciśniecie temat? Dobra, ciśnijcie, bo tu widzę, że coś się niedobrego dzieje. Dobra, metalowe bloki już się robią jak krew z nosa, ale się robią. Zębatki mamy dość dużo, tych żywicy sosnowej też mamy dużo, więc gościu, ty się weźmiesz za inną robotę, bo ty mi nie jesteś tu potrzebny, żeby tutaj siedzieć. Tak, dobra. I dalej brakuje mi tu bobrów, ale bobry się tutaj zaczynają robić z tego tutaj. Tak w sumie jakbym to obrócił tu na bok, to przyciągnął, to bym mógł zrobić drugie wejście, jeszcze jeden dom, trzypiętrowy taki.
Tylko chodzi o utrzymanie terenu, jest inne zupełnie, nie? Bo patrzcie, że tu wchodzi 6 bobrów na takim krótkim tym, a tu wchodzi chyba z 9. No jak nie 10 bobrów sobie wejdzie w ten jeden kawałek, nie? Konstrukcji brakuje, tak, wiem, że brakuje. Brak materiałów, wiem. Brak robotników. Też zdaję sobie z tego sprawę. O, tego już się bardzo dużo tutaj robi. Więc po prostu zrobimy tak, że ja tego się pozbędę i tego też się pozbędę, bo nie jest to nam niezbędne do przetrwania. Po prostu posadzimy sobie tutaj, pyk, tu posadzimy marchew, a tu potem coś z tym zrobimy, jeszcze zobaczymy. Tak, tu potrzebuję 12 tysięcy punktów, ale to nie jest dla mnie. Chata budowniczych nie mam tyle tych gości, żeby się tutaj nimi patrzeć. Zasysa z jednej strony, wypuszcza z drugiej, bardziej wydajna od zwykłej pompy. Czyli po prostu jest używana bez bobrów. Tu bym ją mógł wstawić, tylko że ona jest za droga w użyciu, z tego co widzę. Tego mi nie potrzeba. Młyn mógłbym zrobić, ale może chwilowo nie. Ja bym się najbardziej skupił na tym właśnie tutaj. Żeby jednak najszybciej mi to zaczęło tu powstawać. Kopalnię mogę sobie odblokować już, żeby tam się wziąć za coś do tyłu. Tylko ona też jest strasznie droga w produkcji. Ja muszę zrobić sobie w takim razie warsztat stolarski, który oczywiście nie jest nigdzie zrobiony. <laughs> Szkoda, że to nie jest zrobione tak, jak ja myślałem, że... Albo jest, patrzcie, bo tu jest wtedy miejsce na to, żebym postawił sobie ten warsztat i on się tu zapnie. Zębatki go zrobią, ten go zrobi, 250 W to ciągnie, to też nie jest jakaś straszna liczba. No i teraz po prostu zrobimy tak, to jest oczywiście mały pikuś, ale chodzi o to, że ja sobie tu zablokuję, mamy tą wysokość pół metra, więc ostatecznie jeszcze to będę mógł tu przecisnąć. Ale bez tych dynamitów może być ciężko, żeby to tu zrobić. Ja to będę potrzebował pogłębić tą dziurę. Nie będzie innego wyjścia, tu trzeba będzie tą dziurę pogłębić. Jak się tylko uda zrobić te dynamity. Co najmniej o jeden punkt. No, co najmniej o jeden punkt trzeba będzie to pogłębić, jak się one zaczną robić. To tak, dlatego sobie już najlepiej wklikam to, żeby to tutaj się zaczęło robić takie właśnie. Jak będzie czas i zaczną się w ogóle one wytwarzać, to wtedy będzie ok. Ja bym chciał, że tak dla mnie to jest dość istotne, to powinno być pierwsze do roboty i to też.
Jeśli chodzi o priorytety pracy. Chyba że was bym na razie z tą migracją populacji zabiorę was na zero, bo wy na razie później ich sobie tam przewalę, na razie ich mi tu nie potrzeba, zabiorę ich z powrotem tutaj, żeby tutaj zaczęli pracować. Z tego bym też mógł zrezygnować w sumie. Tak, idź się weź za coś innego najlepiej. Wy tutaj cały czas ciśniecie, widzę temat, jeśli chodzi o drzewo. Wszystko jest fajnie, miło i przyjemnie. Desek mamy dużo, więc zablokuję sobie jeden tartak. Trzeba to jakoś rozłożyć, bo to tak nie będzie. Bardzo dużo mamy żywicy sosnowego, ale gościu już jest wolny. Zębatki są ok. Syrop klonowy i grążel żółty w sumie. Syrop klonowy ktoś zaczął zbierać, nie wiem po co i gdzie. A on go ma? Tak, z klonu tutaj. A do czego jest syrop klonowy? Piekarnia, on służy do robienia czegoś tutaj. Rasta coś tam pobliskich. Na razie jest ok, na razie niech się zaczną zabierać za to, za co mają się zabrać. Żywica sosnowa i zwykłe deski. I znowu jest to samo, patrzcie. Aha, on się tutaj, ktoś tu jeszcze robi? A, oni po prostu tu więcej nie przyjdą. W sensie nie będzie, nie mogę ich zabrać chyba stąd, ale mogę im kazać, żeby tam zostali. No, tak mi się wydaje, ale zaraz zobaczymy. Szkoda, że to tak powoli robi się tutaj. Ja mógł, jakby była opcja, żeby to przyspieszyć, to by było fajnie. Pozostałe paliwo, 40%. Aha, bo on kłody używa jako paliwo i złom przepala na metalowe bloki. To żeby się zaraz nie okazało, że braknie mi złomu. Tak, desek mam dużo, zębatek też mam dużo. Dobra, ale są goście, już się wzięli za normalną robotę, widzę. Tak, to tutaj powinni zostać, nie? Tak, jest dwóch budowniczych. W takim razie jednego jeszcze bym stąd zabrał. Bo jak on ma siedzieć, nic nie robić, to niech się idzie, weźmie za coś. Tak mi się coś czuje. Tak, niech sobie tu przenosi towar, niech się zajmie czymś tu pożytecznym. Ten tartak jeszcze jeden mógłbym wyłączyć chwilowo. Ale nie wiem. Nie wiem, czy tego bym nie budował jeszcze jednej huty. No to też już zaczęło pracować i robić te deski jakieś lepsiejsze. Lepsiejsze się robi w średnim magazynie, się zostawia? Szybko, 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 szybko. Czyli nie w magazynie się zostawia. Nie się zostawia w tutaj stockpile, duży skład. Duży skład pewnie i one tutaj są jako te deski takie świecące. Tak.
Jest ok. Trochę to wam powiem, że potrwa, więc myślę, że na tym byśmy ten odcinek zakończyli. Co tu się dzieje? Patrzę się, że bardzo mało wody jest. Nie widziałem tego. Więc po prostu będę musiał dodać jeszcze jedną pompę na bank. I to co najmniej jedną. No, ale tak jak mówię, no myślę, że sobie na tym zakończymy, przynajmniej na razie. Dziękuję bardzo za oglądanie, zapraszam do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć.